Środowiskach organizacji ojcowskich. Jednym z takich przykładów, który znam chyba najlepiej, jest to historia Pawła Chądzyńskiego. Państwo też pewnie znają te dramatyczne sytuacje, kiedy to Paweł Chądzyński był aresztowany, był oszukiwany, były liczne materiały w mediach, kłamliwe materiały, które miały pokazać złego ojca porywacza. Poznałem Pawła Chądzyńskiego w roku 2014 w lipcu. Wynajął mieszkanie ode mnie, zamieszkał razem ze swoim małym synkiem, zajmował się nim w sposób idealny, ponieważ nasze dzieci są w podobnym wieku. Spędzaliśmy ten czas na placu zabaw, na zajmowaniu się dziećmi, tak? To były wakacje. We wrześniu 2014 roku Paweł poszedł do Rzecznika Praw Dziecka po pomoc. W tym czasie jeszcze nie znałem tej jego przeżyć i tej historii, która mu się tam przytrafiła w związku z żoną, z przemocą wobec dziecka. Znałem to pobieżnie i prawdę mówiąc nie bardzo mnie to nawet interesowało. Natomiast po wydarzeniach 12 września, kiedy to u Rzecznika Praw Dziecka Paweł został aresztowany i przewieziony do Łomży, gdzie został mu wydany zakaz opuszczania gminy przez szeryfa, jak na Dzikim Zachodzie. I rozpoczęły się działania policji zmierzające do znalezienia dziecka. Byłem przesłuchiwany przez telefon przez policjanta z tamtejszego łomżyńskiego komisariatu. W dniu 19 września wkroczyła do mnie policja z nakazem kuratorskiego odbioru dziecka. Kuratorski odbiór dziecka trwał 24 godziny. W międzyczasie przeszukano 9 mieszkań na podstawie jednego nakazu wydanego na mój adres zamieszkania. Zaskarżyłem to najście. Prokuratura przysłała mi 5-stronicowe pismo na opublikowane, wydrukowane czcionką 14, ponieważ mam słaby wzrok, żebym dobrze przeczytał, że oni mieli rację i ich działania były uzasadnione. Sorry, to nie ten film. To drugi. Filmy można przejrzeć na stronie Historia. Tam jest więcej tego materiału.
A kto to jest ten?
W akcji uczestniczyło 16 radiowozów, straż pożarna.
A pan w jakim charakterze jest tutaj? Pan jest policjantem czy prywatnie? A jest pan policjantem jednocześnie?
To jest policjant, który w tym czasie jest prywatnie na tej akcji.
Będziemy sprawdzać.
Przyjechał z żoną Pawła Wądzyńskiego.
Na jakiej podstawie twierdzą, że wy dziecko przejeżdżasz?
W akcji uczestniczy komendant powiatowy pruszkowski, który koordynuje działania. W mieszkaniu, zaprosiłem tego funkcjonariusza do mieszkania, gdzie w asyście kolegów mu rozmawialiśmy z komendantem rodziny na temat tej sytuacji, że tego dziecka w domu nie ma.
To jest pani kurator, która za chwileczkę będzie chciała zabrać dziecko, tak jak pracownik Cedrowski, czyli odbiera dziecko, to jest... Tak. Czyli... Tak, niech pani pokaże swój wizerunek. No, niech się pan nie krępuje. Proszę bardzo.
Wątek komediowy wprowadziłem, ale ta żałosna sytuacja pozostawia jedno pytanie.
Nie rozumiem dzieci zabrane swoim rodzicom.
Podatnicy, obywatele Republiki Okrągłostołowej, wy za to dziadostwo płacicie.
Proszę legitymację pokazać. Bardzo proszę.
To jest kuratorski odbiór dziecka. Niektórzy z Państwa wiedzą, na czym ma polegać kuratorski odbiór dziecka.
Piotr Ziębiński, jak rozumiem, aspirant sztabowy.
Złożyłem skargę do BSW na te czynności policji. W efekcie zrobiła się rotacja na stanowiskach policji w naszym komisariacie gminnym w Pruszkowie. Niewielkie to były działania, natomiast były konsekwencje dla mnie. Od tego momentu do dnia dzisiejszego byłem nachodzony kilkanaście razy przez policję.
No to...
Państwową policję teoretycznego państwa stać na to, żeby likwidować.
Łącznie z takimi sytuacjami jak w sprawie Sebastiana Nowackiego. Znajomi z Facebooka zostali też sprawdzeni i byłem w dniu przejęcia opieki przez Sebastiana nad Fabiankiem, byłem odwiedzony przez funkcjonariuszy w celu przeszukania, czy przypadkiem tego dziecka u mnie nie ma.
Tak?
W domu, w budynku tym jest 7 mieszkań. Lokatorzy wynajmujący te mieszkania akurat nie byli obecni, bo byli w pracy w trakcie tego zajścia. Dlatego to się tak długo długo trwało, 24 godziny.
Może lepiej pani pokazać?
24 godziny. Natomiast proszę zwrócić uwagę, jak ci ludzie się zachowują. Oni nie wiedzą, co robią. Oni nie mają żadnych instrukcji. Oni grzebią po szufladach w poszukiwaniu dziecka. Czy to jest policja?
A jak było inne dziecko, to...
Czas mnie goni, więc zakończę ten film.
No to więc...
Natomiast chciałem się odnieść do jednej kwestii. Takie zdanie ostatnie na koniec. Ukłon do posła Skuteckiego, do organizatorów całej tej komisji, do pani Fabisiak w kwestii chęci zmiany tej prawa. Jednakże budzi mój niepokój sytuacja, w której pracujecie Państwo nad zmianą czegoś, czego się zmienić nie da. To jest do wywalenia w całości. To prawo ma zamontowany ideologiczny mechanizm wymyślony przez naukowców radzieckich w celu niszczenia. Właściwie nie, oni to tworzyli w celu budowania. Chcieli zbudować nowego człowieka radzieckiego. A my do dnia dzisiejszego jesteśmy poddawani po 27 latach od zmiany ustroju nadal wciąż jesteśmy poddawani permanentnemu niszczeniu zgodnie z marksistowską ideologią. Co tutaj można znaleźć? Już nie trzeba człowieka, już nie trzeba. Prawo jest stałym aparatem władzy niszczącej nas, ojców i matki. Na każdym kroku spotykamy się z tą samą betonową ścianą. Mam dziesiątki dokumentów różnych ojców. Wszystkie są skonstruowane na tym samym debilizmie. To prawo się do niczego nie nadaje. Na pewno nie do naprawy. Dziękuję Państwu.
Ogromna prośba, mimo emocji.